W Zespole Szkół Plastycznych w Katowicach miał miejsce finisaż 10. edycji pikniku malarskiego Sielskie Klimaty. Podczas uroczystości wyróżniono najlepsze prace spośród blisko 2200 uczestników.
Do wystawy dostało się około 500 prac, czyli już dużym wyróżnieniem jest sama wystawa. Poziom był zaskakująco wysoki, mimo aury takiej dość ponurej w tym roku w skansenie, wprawdzie nie padało, ale było dość pochmurno i chłodno. Prace są bardzo kolorowe, chyba na przekór temu, co pogoda nam pokazała. Dzieciaki i młodzież i dorośli zrobili rewelacyjnie fajne prace.
Jestem na tych sielskich klimatach czwarty raz i pierwszy raz w końcu się zdecydowałam malować wnętrze, aniżeli tak jak większość po prostu tego, co się dzieje na zewnątrz skansenu.
Sielskie Klimaty to coroczne spotkania w chorzowskim skansenie. Przyjazna atmosfera pikniku sprawia, iż z każdą kolejną edycją cieszy się coraz większą popularnością.
Takie było też zamierzenie, żeby ludzie i młodzi, i trochę starsi, którzy czasami nawet nie znają tego miejsca, mogli tym miejscem się zainspirować, jednocześnie poznać i do niego wrócić.
Wszystko organizowane jest po to, aby zakorzenić w młodych mieszkańcach aglomeracji śląskiej artystyczną duszę.
Rozbujać artystycznie właśnie dzieci, młodzież, które nie kształcą się plastycznie. Wbrew pozorom tej plastyki w szkołach jest mało, bardzo cenne jest to, jak prowadzona jest plastyka przez takich rzeczywiście pasjonatów, tych, którzy do nas przyjeżdżają. Często uczestnicy rosną razem z nami, czyli byli na pierwszych, są na dziesiątych. Są to też często nasi absolwenci, którzy przywożą już swoich uczniów, więc to też jest bardzo fajne, ten powrót. Także myślę, że taki jest tego cel, żeby te dzieci, ta młodzież mogła poznać inną pracę plastyczną niż tylko w zakamarku klasy, pracowni.